Siema, to ja Polski Lampart i
Nagrywacz Wszystkiego. Dzisiaj otworzymy y, dwie saszetki, każdy z nas po jednej. Y, saszetki są z, y, z Messim, Messi i z Iniestą. Jaką chcesz saszetkę, Lampart?
e, ja biorę Iniestę.
A ty się przedstawiłeś?
Przedstawiłem się na początku.
Aha, dobra. Y, to kto zaczyna?
Ja.
Dobra. Ja też chcę swoją otworzę. Otwórz.
Dzisiaj będzie jakaś lepsza jakość.
No. Dobra, przez to
Ospina,
jakiś jung czy coś.
Ryong, Biglia, Sturridge.
Pikuję.
Jest!
Jest, brawo!
Powtórka Game Changera Franka Riberiego.
No wiesz, że on się często trafia? To jest chyba trzecia powtórka nasza.
Druga.
Aha, no.
I tak, Bastian Schweinsteiger.
O, dobra, to ja otwieram swoją saszetkę.
Stojaki dam.
Dobra, właśnie. Już mam pomysł, jak zrobić te stojaki. Dobra. Yy, już wiem, znaczy się. To ja mam tak. Tutaj. Mm, zacznę sobie od tej, to sobie przełożę. I to jest tak. Afur, Jones, Jedinak, Pena, Strinic i Buffon. No to miałeś lepszą saszetkę, daj stojaczka. No, no na dzisiaj to tyle. Dzisiaj, znaczy nie na dzisiaj, bo jeszcze zagra, nagram jeszcze parę filmów. To będzie tak. Nagramy jeszcze co? Nagramy jeszcze
Yy, nasz cały album Euro dwa tysiące dwanaście.
o ten tutaj, nagramy ten.
Yy, po, yy, mała prezentacja albumu Champions League z tego sezonu.
Ale on nie jest tak trochę cały. I tutaj jeszcze mamy boksika.
Ale go chyba nie wiemy, czy rozpakujemy.
No, nie wiem. Mie- mieliśmy... Mamy tego boksa czy nie? Mamy, no, mamy.
No.
No, bo tak, bo mówię, że nie mamy. O, ma, o, tutaj widzę są dwie saszetki, rozpakujemy je. No to na następnym filmie rozpakujemy saszetkę z Neymarem i Sim.
Z Neymarem i Messi.
No dobrze, na dziś to ty, na, yy, na tym odcinku to tyle. Pozdrawiają
Polski Lampart i nagrywa.
i Nagrywacz Wszystkiego.